Czy pamiętasz milczenie? Nie to, które pojawia się po krzyku, nie to puste, sztuczne milczenie, które próbują wcisnąć, gdy nikt nie chce już rozmawiać, ale to inne, gęste milczenie. To, które czujesz w ciele, zanim nawet uświadomisz to w myślach. Tak, zdałeś sobie sprawę, nawet nie wiedząc, jak to ubrać w słowa. Coś w tobie wiedziało, że ta rozmowa już się odbywała. Nawet jeśli nikt nic nie mówił, nawet jeśli oboje tego unikali, nawet jeśli się zajmowali czymś innym, nawet jeśli próbowali rozmawiać o czymś innym. Coś w was obojgu już rozmawiało. Czułeś. Czułeś to w sposobie, w jaki druga osoba spuszczała oczy za każdym razem, gdy zbliżałeś się zbyt blisko prawdy. Czułeś, kiedy jego oddech zamarł, kiedy obecność stała się niespokojna. Kiedy milczenie nie było pokojem, lecz ciężarem. Rozmowa, której nigdy nie mieliście, to nie była niedostateczność odwagi, to była nadmiar percepcji. Wiedzieliście, że jeśli zaczniecie mówić, nie będzie odwrotu, a czasem to jest bardziej przerażające niż sam ból. Czy byłeś już w tym miejscu? Gdzie wszystko, co trzeba było powiedzieć, było tam, unosząc się i mantując powietrze, prawie formując się w słowa, ale nie nadchodziły, bo prawda jest taka, że oboje mówiliście wszystko. Wzrokiem, w nieobecności, w zwłoce w odpowiedzi na proste wiadomości, w sposobie wahania się w dotyku. Wszystko mówiło, wszystko komunikowało, każdy gest był zdaniem, każde milczenie było stłumionym krzykiem. Wiesz dokładnie, co zostało powiedziane, nawet bez dźwięku, nawet bez liter, nawet bez odwagi. Usłyszałeś i zdałeś sobie z tego sprawę. Zresztą zauważyłeś to jeszcze zanim druga osoba zyskała tę świadomość, bo są momenty, kiedy dusza mówi i kiedy to się dzieje, nie ma jak udawać, że się tego nie słyszało. Ile razy próbowałeś przećwiczyć tę rozmowę? Ile nocy leżałeś i myślałeś, gdybym teraz rozmawiał, od czego bym zaczął? Czy on by zrozumiał? A co by się stało, gdybym popsuł wszystko, mówiąc to, co utkwiło mi w gardle, ale nie zdawałeś sobie sprawy, że druga osoba już to usłyszała. Już powiedziałeś wszystko, bo twoje ciało drżało, gdy zbliżałeś się do niego, bo twoja energia się zmieniała, bo twoja nieobecność krzyczała, a twoja obecność zawsze błagała o pomoc. Niezwerbalizowanie nigdy nie było problemem. Problemem było to, że nie wiedzieliście, co zrobić z tym, co już dostrzegliście. I to bolało. Bolało, ponieważ najpierw to ty to dostrzegłeś. Bolało, ponieważ zamilkłeś, myśląc, że druga osoba nie jest gotowa. Bolało, ponieważ druga osoba cię usłyszała, ale udawała, że to tylko wewnętrzny hałas. Bolało, ponieważ to było miłość, ale również strach. Był to więź, ale także więzienie. Czy potrafisz wrócić do tej chwili teraz? Do tamtego dnia, kiedy prawie to powiedziałeś, ale jego wzrok uciekł i zrezygnowałeś. Albo do tamtego dnia, kiedy druga osoba milczała, Właśnie dlatego, że bała się, co byś odpowiedział. Prawda jest taka, rozmowa nie została uniknięta. Została odczuta. Z taką intensywnością, że powiedzenie tego słowami wydawałoby się mało. A wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej okrutne? To, że wasza cisza była szczera, była autentyczna, była wisceralna. To nie było udawanie, nie było manipulacji, nie było zaniechania, była ochroną. Chroniliście się przed słowem, bo wiedzieliście, że miałoby zbyt dużą moc. Może nawet pomyślałeś, jeśli to powiem, tracę. Jeśli to powiem, to się kończy. Jeśli to powiem, stanie się rzeczywistością. I dlatego zamilkłeś. Ale cisza stała się pełną rozmową, bo patrzył na ciebie inaczej, bo czułeś, jak jego ciało reaguje na twoje, bo nawet z daleka, nawet w nieobecności, coś między wami wciąż mówiło to, czego usta nie śmiały wypowiedzieć. Czy kiedykolwiek byłeś w miejscu, gdzie cisza mówiła więcej niż 1000 dobrze skonstruowanych zdań? Jeśli tak, skomentuj. Potrzebowałem to usłyszeć. Teraz weź oddech. Zamknij oczy na chwilę. Poczuj ciało. Wracaj do tej dokładnej chwili. Chwilę, kiedy coś w tobie już wiedziało, bo my rozmawiamy. Nawet jeśli nikt nie mówi. A potem pamiętasz, co zostało powiedziane spojrzeniem. Z dreszczem. Z ominięciem. Z dotykiem, który zawahał się. Z uściskiem, który nie nadszedł. Lub z ostatnim spojrzeniem przed zamknięciem drzwi. To był ten moment, kiedy dostrzegłeś, że rozmowa się odbywa. Bez słów, bez obietnic, bez argumentów. A mimo to było to głębsze niż jakakolwiek długa dyskusja, bo nie chodziło o to, kto ma rację. Chodziło o to, by odczuwać. Chodziło o to, by być całym sobą w tym niewypowiedzianym i mimo to wciąż słuchać, co czuje druga osoba. Pamiętasz, jak to było silne? Nawet bez dialogu. Byliście w synchronizacji, nawet z niedoskonałościami. Była oddanie, nawet ze strachem była prawda. Ale potem nastała pustka, brak potwierdzenia, wątpliwość, która pożera, natrętny myśl. Czy to tylko ja sobie wyobraziłem? Czy tylko ja to zauważyłem? Czy to było prawdziwe? I wtedy ciało załamało się. Zacząłeś się sabotować, wymagać dowodów, prosić o wyjaśnienia, które nie nadchodziły. Ale dusza już to powiedziała. I to wystarczało. Jednak umysł, ten niespokojny umysł, on wymaga, on żąda języka, ale miłość, miłość czasami chce tylko obecności. Czy kiedykolwiek miałeś taką relację? Gdzie to, co pozostało w powietrzu, było bardziej realne niż to, co zostało powiedziane? Gdzie to, co bolało, było tym, co nigdy nie zostało wyrażone, ponieważ nie musiało? Wtedy wiesz, że ta rozmowa się odbyła. Nawet jeśli nikt tego nie przyznał. Nawet jeśli dziś każdy poszedł w przeciwnych kierunkach. Rozmowa tam jest. Ona żyje w ciele, w sercu, w częstotliwości tego, co zostało odczute. Echo jej słychać w ciszy po, w braku pożegnania, w muzyce, która gra i przypomina o nim, w nieposłanej wiadomości, W śnie, który miałeś i nikomu nie powiedziałeś. Miłość czasami rozmawia w warstwach, których ego nie rozumie, a ty usłyszałeś, tylko nie wiedziałeś, jak odpowiedzieć. Ale teraz może już wiesz, bo to, co pozostało w milczeniu, wciąż żyje w tobie. Jeśli to cię poruszyło, skomentuj, potrzebowałem tego usłyszeć. Albo opowiedz mi, czy przeżyłeś coś podobnego i nigdy nie miałeś odwagi, aby to wypowiedzieć? Jest taki moment, w którym wszystko staje. Tysiącowa sekunda, kiedy spojrzenia się krzyżują i nawet nie wiedząc dlaczego rozumiesz, to się wydarzyło. To w tym momencie zdaliście sobie sprawę. Jednocześnie. Bez zapowiedzi, bez przygotowania, bez możliwości obrony. To nie była decyzja. To nie było racjonalne. Było jak pole energii, które się otwiera. Jakby coś między wami powiedziało: gotowi. Teraz się usłyszycie, bez słów, bez filtrów, bez osłony. I wtedy prawda nadeszła. Prawda naga, surowa, wrażliwa. Bez duchowego makijażu, bez pięknych słów, bez emocjonalnych wymówek. To była tylko obecność. Wy dwoje tam, naprzeciwko siebie, bez dotyku, ale przenikając się nawzajem od środka. I w tej chwili wszystko stało się jasne. Nie przez to, co zostało powiedziane, ale przez to, co zostało dostrzegane. Percepcja to święte pole, a wy weszliście w nie razem. Poczułeś, jak twoje ciało się jeży. On również. Spojrzałeś oczami kogoś, kto już wiedział. On odwrócił wzrok, jakby również wiedział, ale nie chciał tego stawić czoła. Ale było za późno. Rozmowa już się rozpoczęła. I nie było dźwięku, ale był echo. Każdy jego gest odbijał się w tobie. Każda twoja reakcja kształtowała sposób, w jaki on oddychał. Zauważyłeś to? Że on bardziej oczekiwał twoich milczeń niż słów? Że to, czego nie mówiłeś, najbardziej na niego wpływało? Że było coś w twoim spojrzeniu, czego nie potrafił utrzymać przez dłuższy czas? Bo kto odczuwa prawdę, nie potrafi kłamać z bliska. A w tym momencie, w którym wspólnie się zorientowaliście, nie było już miejsca na ukrywanie. Byliście w centrum pola, pola głębokiego słuchania, słuchania duszy. Czy kiedykolwiek byłeś w tym polu, w tym miejscu, gdzie czas nie istnieje, bo wszystko jest odczuwane w czasie rzeczywistym, gdzie druga osoba nie musi wyjaśniać, bo twoje ciało już zrozumiało? To było tam, w tym polu, w tej przestrzeni, bez formy, bez logiki, bez prób, o czym rozmawialiście. I to była ta rozmowa, która wszystko zmieniła. Możliwe, że nie zdałeś sobie sprawy z tego dokładnego momentu. Możliwe, że przyszło to jak powoli spadająca lawina, jak ciężar na piersi, który narastał, jak dreszcz, który nie ustępował. Ale wiesz, kiedy to było. Wiesz, które spojrzenia wymieniliście, które dotknięcie, które się nie wydarzyło, które wszystko w porządku, które powiedział, ale wiedziałeś, że to kłamstwo. Nie słyszałeś uszami, słyszałeś ciałem, ciało zawsze wie, a w tamtym momencie ciało was obojga rozmawiało. Jedno czekało, aż drugie coś powie, ale jednocześnie Wiedząc, że jakakolwiek słowo zniszczy czar, bo to było tak intensywne, tak czyste, tak silne, że gdyby stało się zdaniem, straciłoby swoją pierwotną formę. I wtedy tak zostaliście, w milczeniu, ale mówiąc wszystko. Wiesz, co zostało powiedziane. Słyszałeś, jak mówił, że ma dość walki z samym sobą. Słyszałeś, jak krzyczał w milczeniu, że chce zostać, ale nie wie jak. Słyszałeś, jak prosił o pomoc. Bez słów. Zauważyłeś to, bo twoja dusza rozpoznała jego. A w głębi ty też prosiłeś o pomoc, ale po swojemu, swoim cichym językiem, z oczami pełnymi łez, z małymi gestami, z całą swoją obecnością. Nawet gdy ciało odchodziło. To jest ten rodzaj komunikacji, którego nikt nie nauczy, ale wszyscy to czują i boli. Boli, bo nie ma się czego złapać, nie ma dowodów, nie ma świadków, nie ma zdania do zapamiętania. Jest tylko uczucie, a czasami uczucie jest tak przytłaczające, że druga osoba ucieka. Nie dlatego, że nie czuje, ale dlatego, że czuje za dużo. I to właśnie widziałeś w nim, prawda? Chęć zostania, wymieszana z lękiem przed byciem dostrzeganym, potrzebę usłyszenia cię, wymieszaną z przerażeniem, że powiesz coś, co on nie będzie w stanie znieść. On też cię zauważył. On wiedział, on czuł, ale nie miał emocjonalnej struktury, by spotkać cię w tej przestrzeni i dlatego milczenie stało się schronieniem. Schronieniem i więzieniem. Jednocześnie. Czy pamiętasz dokładnie moment, w którym jego oczy poprosiły cię o przebaczenie? Bez dźwięku, bez słów, ale z wyraźnym przesłaniem: przepraszam, nie wiem, jak kochać cię tak, jak na to zasługujesz. I wtedy zamilkłaś. Nie dlatego, że nie miałaś nic do powiedzenia, ale dlatego, że zrozumiałaś, że to była jedyna możliwa odpowiedź. Nie musiałaś mówić, że jesteś zraniona, nie musiałaś krzyczeć, że cierpisz, bo druga osoba już to usłyszała. On poczuł i to bolało bardziej niż jakakolwiek kłótnia. Czuł, że odchodzisz, mimo że byłaś tam. Czuł, że stopniowo się poddajesz. Czuł, że oddalasz się od środka. I to wtedy oboje uświadomiliście sobie koniec rozmowy. Nie dlatego, że się skończyła, ale dlatego, że się dopełniła. Milczenie wyjawiło wszystko. Czy miałaś kiedykolwiek takie doświadczenie? Dostrzeganie czegoś z kimś, co nawet nie zostało wypowiedziane, ale zmieniło całą historię między wami. Napisz, też to zauważyłam. Ale to dostrzeganie ma swoją cenę. Przemienia cię, łamie cię od środka, ale również ujawnia siłę, o której nie wiedziałaś, że ją masz. Zdałaś sobie sprawę, że potrafisz słyszeć głębiej niż myślałaś. Zdałaś sobie sprawę, że twoja intuicja nie była złudzeniem. Zdałaś sobie sprawę, że nie oszalałaś. Widziałaś to, co widziałaś. Czułaś to, co czułaś. I nie ma znaczenia, czy druga osoba to potwierdziła.
Byłaś tam cała, obecna, otwartą, a to jest rzadkie. To rzadkość spotkać kogoś, kto dostrzega z taką głębią. To rzadkość być z kimś, kto pozwala na aktywację tego pola. To rzadkość, gdy dwie dusze słuchają się nawzajem, nawet w milczeniu. Ale się zdarzyło. I wiesz o tym. Może nie ma nazwy, może nie ma powrotu. Może nigdy nie stanie się tradycyjną historią miłosną, ale było prawdziwe. Było bardziej realne niż wiele oficjalnych relacji. Było bardziej prawdziwe niż wiele wymian przysiąg. Bo to była dusza. To była przejrzystość, to była esencja i tego się nie wymyśla. Nosisz tę rozmowę w sobie do dziś. Ona wciąż pulsuje. Ona wciąż echem odbija się w przypadkowych momentach, podczas kąpieli, w autobusie, w starej piosence, w wiadomości, której nie wysyłasz, lub w pustce poranka. Ona wciąż żyje i dlatego wciąż czujesz, dlatego wciąż boli, dlatego nie potrafisz zapomnieć, bo to była cicha, ale przytłaczająca wymiana. A kiedy dwie dusze rozmawiają na tym poziomie, nie da się udawać, że nic się nie stało, nawet jeśli życie toczy się dalej. Nawet jeśli już jesteś z kimś innym, nawet jeśli on zniknął. Rozmowa pozostaje. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to wiesz, nie byłaś szalona, nie przesadzałaś, nie fantazjowałaś. Oboje to zauważyliście. Jednocześnie. Nie wiedzieliście tylko, jak utrzymać to, czego ta rozmowa wymagała, obecności, odwagi, zaangażowania. Ale rozmowa się odbyła i ona wciąż żyje. Teraz weź głęboki oddech i jeśli chcesz, napisz tutaj: ja też czułem. Jeśli to miało sens, napisz tak tutaj poniżej. Albo podziel się z kimś, kto przeżywa cichą, ale głęboką rozmowę. Są rzeczy, które nie stają się historią, ale nigdy nie przestają być prawdą. Idziesz dalej. Życie wymaga. Inni przychodzą, nowe cykle się otwierają, ale ta rozmowa nie znika. Mieszka w miejscu, którego nikt nie widzi, ale towarzyszy ci w milczeniu. Jak zapach, który pojawia się znikąd. Jak dotyk, który nadal wywołuje dreszcze, nawet w nieobecności. Jak wspomnienie, które odwiedza cię przed snem. Ona wciąż do ciebie mówi, nie słowami, ale odczuciami, z przerwami w ciągu dnia, z tym pustym uczuciem, które nagle się pojawia i nie potrafisz tego wytłumaczyć. Bo to, co przeżyliście, nie potrzebuje fizycznej obecności, aby nadal istnieć. To było od duszy do duszy. Ej, dusza nie ma kalendarza, nie ma stałego adresu, nie musi być blisko, żeby dotykać. Zdałeś sobie z tego sprawę? Że mimo odległości on wciąż cię przenika? Że mimo braku odpowiedzi coś w tobie nadal odpowiada? To nie jest przywiązanie. To nie jest potrzeba. To tylko wspomnienie o połączeniu, które było zbyt realne, by je zapomnieć. I wszystko w porządku.
Nie musisz tego wymazywać, musisz tylko uszanować to, co czułeś i iść dalej. Z żywą rozmową w środku, ale z duszą wolną na nowe słowa, nowe milczenia, a może nową miłość, która potrafi dostrzec również ciebie. Jeśli to poczułeś, napisz: wciąż noszę tę rozmowę. Albo powiedz mi, jakie zdanie nigdy nie zostało wypowiedziane, ale czujesz je do dziś?